Dieta Low FodMap to dieta wymagająca. Musimy nauczyć się gotować, tworzyć swoje potrawy, dlatego że mały dodatek, kilka gram nietolerowanego składnika powoduje nadwrażliwość jelit lub przerost flory bakteryjnej lub inne. By sobie i Wam pomóc, pokażę Wam kilka modyfikacji. Start. Kilogram chudego mięsa, dwa jaja, natka pietruszki, spora garść, starta marchew. Papryka słodka, u mnie wędzona, pieprz, sól. Dodałam więcej. Mąka ziemniaczana, ale może być też kukurydziana, spore trzy łyżki. Wszystko to pięknie połączyć, ale krótko. Opcjonalnie można dodać oliwę, nawet czosnkową, ale wykonaną w domu, nie kupną. Wyjdzie nam około dziesięć dwanaście kotlecików. I to jest nasza baza na świeżo do obiadu z sałatą masłową, jedną, dwoma rzodkiewkami, nie więcej, jogurtem bez laktozy. I mamy gotowe danie obiadowe. Jak wiecie, ja często mrożę, lubię mieć też pod ręką w lodówce bazę do szybkiego wykonania posiłku, czy to śniadaniowego, kolację, czy na obiad. Sos bazowy, pół szklanki wody, kawałek masła, ajwar. Ja kupuję w Biedronce, sprawdzać, czy w składzie ma czosnek, cebulę lub inne uczulające. Ten akurat nie ma. Sos gotuje się dokładnie pięć minut, bardzo szybko. Można wrzucić te schłodzone kotlety, z pięć minut pogotować, dorzucić później ugotowane wcześniej i podzielone na cząstki ziemniaczki. Mizerię wykonujemy bez e, użycia innych składników, tylko cytryna, sól, pieprz i e, oczywiście jogurt bez laktozy. E, czasami e, ten sos bazowy służy mi do przygotowania spagetti, oczywiście z makaronu typu Azja. To jest makaron ryżowy, ten akurat z wody, bardzo dobry, kupiony w Biedronce. Tutaj do surówki użyłam papryki czerwonej, bo ją można stosować, oraz sałatę lodową. Smacznego!